You need to know that I'm a rider. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire.
Hej, hej, witam was. I dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy już na mapce. A większość już raczej wie, że jest event wielkanocny. O, czekajcie, muszę ustawić klanowiczy na respach. Dobra, dobra. Już w miarę... O, jest, jest, jest Heros. Lecimy sobie na Herosa szybko. Panowie, panowie. Lecimy sobie na Herosa.
Time to get real.
Kopaliśmy. Loterię chciałem zrobić. No właśnie, loterię chciałem zrobić, a akurat się pojawił Heros i nam trochę zaburzył nasz plan. Dobrze, że Ghost zaatakował go i przedłużył. Dobra taktyka. A, norka jest tam, dobra, norka jest tam. <clears throat> Norka, he. Fudek ma dużo norka, jak coś. Dobra. Tyryryryrem. No więc tak, mamy ile mamy esełek? Mamy 2700 eseł. Więc możemy sobie kupić jeden pakiet trzech losów legendarnych i chyba tak zrobię. No i zobaczymy, co nam spadnie. Ale spokojnie, loteria będzie jeszcze większa. Mam nadzieję, że będą jakieś smoczerunki. Bo mam jeszcze 80 psc, żeby wydać.
I mam nadzieję, że spadnie coś fajnego. Dobra, zamykanie mamy wyłączone. Chciałbym wykorzystać swój los.
Motherfucker, I'm ill.
<laughs> Według mnie losowaniee jest udane, bardzo udane. I czekajcie, idziemy teraz sobie zrobić wyzwania i myślę, że teraz przyspieszę je po prostu. Także no, zapraszam.
Wiecie co, nie będę wam nagrywać tych <clears throat> wyzwań na razie, ponieważ to dużo czasu zajmuje. I żeby tak wracać ciągle tutaj. A po prostu... A wolę teraz obstawić po prostu herosów i no. Może jeszcze kiedyś padnie jakiś odcineczek, także trzymajcie się.